Cześć kochani, mamy dzisiaj 1 października, wczoraj był 30 września i był dzień chłopaka. W sumie chłopaka czy mężczyzny? Mężczyzny, chłopaka, chłopaka, mężczyzny. W sumie to powiem Wam też do końca, ja nie wiem, jak to jest. To dzień chłopaka, mężczyzny, wszystko jedno. Ważne, że ja mam kolejną możliwość, aby zrobić Wojtusiowi niespodziankę, bo ja powiem Wam, bardzo lubię robić dzieciom czy Wojtusiowi, ogólnie najbliższym osobom prezenty, niespodzianki. Bardzo mi to sprawia radość. Samo szukanie ich, kupowanie, wręczanie. No bardzo to lubię. Myślę, że chyba każdy lubi. Dzień chłopaka to jest taki dzień, który mogę wykorzystać i mogłam Wojtusiowi zrobić, słuchajcie, prezent. Jako że po prostu wszystko miałam pięknie zaplanowane, ale Amazon tutaj spalił, bo spalił mi w dostawie i prezent przyszedł nie 30 września, a 1 października, to Wojtuś wczoraj dostał po prostu taką fajną czachę designerską, która tam jest u niego na półeczce. Bardzo mu się podobała, życzenia też mu złożyłam, wyściskałam go, a dzisiaj i oczywiście też powiedziałam po prostu, jak to <laughs> wygląda z prezentem, że mam dla niego niespodziankę, ale przyjdzie z lekkim opóźnieniem. No i dzisiaj przyszła. Odebrałam od kuriera i powiem Wam, że naprawdę ten mój pomysł to był trochę taki, słuchajcie, nietypowy, bo zarzekałam się, że nie będzie tego w domu u nas, a będzie. Co Wojtuś na tą niespodziankę? Czy trafiłam z prezentem? Czy znam na tyle mojego mężczyznę, że mu się spodobało, czy zupełnie spaliłam? Zobaczycie za moment. Nie przedłużam. Zapraszam Was za 3, 2, 1. Zaczynamy. Chodźcie zobaczyć, co Wojtek na moją niespodziankę.
Jakoś tak ginie.
A nie na środku? Może na środku daj bardziej. I po boku kieliszki.
O, dobra.
Obiecywałam sobie, że nie będzie czaszek w naszym domu. <laughs> Jeszcze?
No jeszcze dwa. O. Teraz muszę dokupić kolejną butelkę tam, bo tam mam puste miejsce, także jakaś kolejna butelka, coś.
Co?
Jakąś jeszcze whisky, coś, wódkę jakąś. Bo tu już wypiłaś całą.
Soplica. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Chłopaku.
Dziękuję.
Podoba się prezent?
Bardzo ładny.
Tak? Do kompletu ten wczorajszy?
Mhm. Tak, kolejne czachy.
Oglądać. Będziemy jeszcze mleczko pić, soczek.